Ja to jestem człowiekiem czynu na przykład. I co widać i czego odczuwam, co odczuwam właściwie odkąd zacząłem funkcjonować jako świadoma istota, tak? Czyli od dziecka. Więc, a jeszcze jeżeli ten czyn jest ukierunkowany na ojczyznę, no to tam nie ma kompromisów. Odwaga i bezkompromisowość w tym, co sędzia powinien czynić dla dobra ojczyzny, a przez to dla dobra jej obywateli, to są wartości najwyższe. Plus stosowanie prawa. I
Dzień dobry, człowiek czynu, sędzia, polska ojczyzna, honor i ojczyzna. Od dziecka człowiek czynu. Drodzy Państwo, samochód, kolizja, drzewo, bania, prawie 2 promile, jak się okazuje. I pan Jakub I., bo tak będziemy go nazywać, twierdzi, że to wszystko jest nieprawda. Że to wszystko jest mistyfikacja. Brakuje jeszcze tego, by pojawiła się informacja, że to drzewo postawił tam Żurek, albo Tusk, albo Kierwiński, albo wszyscy trzej razem, bądź ich służby postawili na drodze tego pseudosędziego to drzewo, w które on absolutnie trzeźwy wjechał. Posłuchajcie Państwo, co pisze jego obrońca, bo to jest warte zacytowania. Mili Państwo, może część z Was nie jest prawnikami, nie zna się, ale no jakby macie, kochani moi, no pewną ocenę sytuacji taką zdroworozsądkową, tak? Bo chodzi o to, żeby określić to, co widzimy, to, czego jesteśmy na przykład świadkami, a są świadkowie, a potem zaczyna się wszystko zmieniać, kiedy taki pseudosędzia, aż posłuchajcie, obrońca tego sędziego, pseudosędziego. Pamiętajcie, że uczestniczył w aferze hejterskiej razem z Piebiakiem. Czytałem stenogramy z wymiany rozmów z tą małą Emi. Wyjątkowo podłe i wstrętne. Ale posłuchajcie, co pisze jego obrońca. Mój klient nie, przepraszam.
Nie no, śmiać mi się chce, bo jak czytam takie bzdury, to po prostu się zaczynam śmiać, bo nie pojmuję, jak można traktować opinię publiczną w taki sposób. No ale posłuchajcie. Mój klient nie prowadził tego samochodu, a był jego pasażerem. Był on odwożony przez inne osoby, czym nie byli zainteresowani prokuratorzy. Nie był on zatrzymany w tym samochodzie, a na swojej posesji. Prokuratorów interesowało bardziej zabezpieczenie sprzętu sędziego, przeszukanie jego domu, jego osoby wbrew immunitetowi. Doszło do zabezpieczenia telefonu pana sędziego, mimo mojej zaprotokołowanej uwagi przekazanej telefonicznie, że znajdują się tam dane objęte tajemnicą obrońcy w sprawie. Korespondowałem z klientem, jak również korespondował drugi adwokat. Ponadto poinformowałem prokuratora, że są tam dane dotyczące obrony w innych sprawach, gdzie Jakub Iwaniec jest obrońcą. Bierze on udział w grupach obrońców, gdzie bronią również adwokaci, jest tam przedstawiona linia obrony. Uważam, że sprawa była pretekstem do najścia domu zajmowanego przez sędziego, doszło do przeszukania sędziego i doszło do zatrzymania telefonu sędziego wbrew immunitetowi. Celem tego działania było uzyskanie bezprawnie dostępu do korespondencji pana sędziego. Prokurator, mimo że żądania nie podał, jakie dowody na rzekomą jazdę po alkoholu są na telefonie. Na telefonie. Tak, nie w. Prokurator odmówił fotokopii protokołu z czynności, nie pozostawił jej kopii. Dodam od siebie, że podane przez portal, tu nazwa, informacja, jakoby miało się kłaść na podłodze, to słowa samego Jakuba I. Kłaść się na podłodze i zasłaniać telefon są nieprawdziwe. Telefon został mi odebrany siłowo z mojej kieszeni, co obrazują nagrania z tej czynności, w których posiadaniu są moi obrońcy. Więcej informacji na ten temat przedstawi jutro adwokat, tu imię i nazwisko. A co, proszę Państwa, wiemy, bo trzeba wrócić do tego tematu, co wiemy dotychczas, co się stało. Do kolizji miało dojść w sobotę 11 października około 23 w Rejowcu Fabrycznym, województwo lubelskie. No ten Lublin, wiecie, Ziarkiewicz Lublin, Jakub I Lublin, okolice. Taki matecznik PiSu. Auto uderzyło w drzewo, po czym kierowca miał wycofać i odjechać. Takie okoliczności opisują media, powołując się na ustalenia prokuratury i policji. Byli świadkowie tego zdarzenia, którzy złożyli takie zeznania. Ale teraz, jak Państwo już wiecie, podobno ktoś inny prowadził ten samochód. Tam miały być też inne osoby. I teraz jaki był bieg, ten, tak, co do tej nietrzeźwości, to W materiałach policji jest informacja o tym, że zostało przeprowadzone badanie. Skoro zasłaniał się immunitetem, to nie miał tak nic do ukrycia, to jednak dmuchał w to urządzenie, w ten alkomat, wykazało. Na razie wiadomo, że jest prawie 2 promile miał we krwi. Świadkowie, to jest ważny, kluczowy moment, świadkowie, którzy złożyli to zawiadomienie, poinformowali policję, gdzie on pojechał. I świadkowie, których zeznania policja już ma, przeczą temu oświadczeniu, bo prawdopodobnie sprawa wygląda w ten sposób. Mówię prawdopodobnie, bo tak nie ma jakby oficjalnego komunikatu prokuratury, ale połączmy kropki, państwa. Świadkowie widzą, jak Jakub I. uderza w drzewo. Nie wyrobił, jechał. I widzą, że to on wysiada, ogląda, wsiada, jedzie dalej. Wiedzą, do jakiego domu. W tym domu być może przebywają inne osoby. Policja ma zeznania świadków, czyli już prokuratura je ma. Następnie, a czy Jakub I. nie wie o tym, że byli świadkowie, że to widzieli. Pojawia się policja. On jest zdenerwowany. Zabierają mu telefon. On wcześniej informuje swoich adwokatów. Oczywiście tajemnica obrończa. A pamiętacie sprawę Palikota? Przecież tam odebrano mu telefon, gdzie była wymiana jego rozmowy z Jackiem Dubois. Wtedy nie było problemu. Teraz jest problem? No to w czym problem? No właśnie. Teraz, skoro Jakub I., czy tam jego obrońca, no jego obrońca może opowiadać to, co mu opowiada klient. Pamiętacie, kiedyś rozmawialiśmy o tym, że największym przekleństwem adwokatów są klienci, którzy okłamują swoich własnych adwokatów, czyli przychodzi facet, mówi, że postawił mu zarzuty, bo coś, przepraszam, coś zmalował i opowiada nieprawdę adwokatowi. Adwokat przyjmuje to za dobrą monetę. Potem to kolportuje dalej.
Ba, przyjmuje taką linię obrony. Po czym prokurator wyciąga dowody, które kompletnie świadczą o czymś innym. I taki adwokat mówi do swojego klienta: panie, czy pan oszalał? Jestem pana adwokatem, obrońcą, a nie sędzią, ani prokuratorem. Czyli pan mnie oszukał, przedstawił swoją wersję wydarzeń, która kłóci się z tym, co faktycznie się wydarzyło, to jak ja mam pana obronić? Tutaj mamy podobną sytuację, bo wątpię, aby zawodowy pełnomocnik, adwokat, powielał kłamstwa, mając tego świadomość. No, są tacy adwokaci, nawet kilku jest takich medialnych, ale no to już jest sprawa adwokatury, ewentualnie, nie wiem, Komisja Etyki i Odpowiedzialności Zawodowej, jeżeli kolportują kłamstwo i mają tego pełną świadomość. To już jest zupełnie inna historia. Ale proszę Państwa, jest jeszcze jeden drobny szczegół, o czym wczoraj pisałem na X-ie pod wpisami między innymi pani prokurator Wrzosek, która jest oburzona tą sytuacją. Chyba Jakub I. zapomniał w pewnym detalu. Jakub I. nie jeździ starym samochodem, tylko jeździ nowym. Jak Państwo wiecie, w nowoczesnych samochodach, kiedy nie zapniemy pasów, to robi pip, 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 zapnij pasy, zapnij pasy, zapnij pasy, weź pigułkę, weź pigułkę. Ponieważ są czujniki. Ten czujnik działa wtedy, kiedy na danym miejscu siedzi ktoś, kto waży mniej niż 20 kg. Mniej więcej, a różnie, 15, 20. Wtedy mówi zapnij pasy, tak? Bo dziecko, fotelik, ISO, podłącz, tak, uchwyta się, fotelik wpina, w miarę ciężki, plus dziecko. Ale kiedy siada dorosła osoba, to zaczyna piptać nam w samochodzie, że ma zapiąć pasy. To jest informacja zgodna z przepisami też unijnymi, tak jak teraz na przykład samochody, które mają system rozpoznawania znaków, kiedy przekraczamy dozwoloną prędkość, to zgodnie z unijnymi przepisami teraz takie samochody są wyposażone w ten system i informuje, informacja jest dźwiękowa, tak, jest dźwięk, że przekroczyłeś dozwoloną prędkość. Nawet o 1 kilometr wystarczy, żeby to zaczęło działać. Bardzo fajna sprawa, czasem człowiek się zagapi, zamyśli, gdzieś jest ograniczenie do 30, a jedziemy 40, natychmiast daje znać dźwiękiem, można w ten sposób uniknąć mandatu. Oczywiście większość kierowców tę funkcję wyłącza, bo ją trzeba wyłączyć ręcznie, ona jest jakby z automatu włączona. Ale ją wyłącza, żeby go nie irytowała. Ale to tak robi większość kierowców. Ale sama funkcja fajna.
Wszystkie te dane, czyli na przykład czytanie znaków, cała ta elektronika, również informacje dotyczą, że w komputerze zapisują się dane, w komputerze pokładowym zapisują się dane na przykład dotyczące tego w przypadku wypadku, w przypadku masło maślane, w przypadku kolizji drogowych, dane też, jest taka czarna skrzynka w samochodach już tych nowoczesnych, gdzie zapisują się dane, na przykład czy ktoś siedział na miejscu pasażera, czy to miejsce było obciążone. Więc skoro pojawia się informacja, bo to zaczęło już ewoluować, że ten pseudosędzia Jakub I. był odwożony przez kogoś, nie tylko przez jedną osobę, że potem było kilka osób, to w komputerze pokładowym samochodu będą informacje o tym, jak były obciążone siedzenia, czy siedział ktoś obok kierowcy, czy siedział ktoś z tyłu na fotelach pasażerów. Teraz, skoro to oświadczenie jest, że on nie prowadził tego samochodu, tylko ktoś inny, był w domu, gdzie przebywały inne osoby, gdzie został zatrzymany, znaczy gdzie zatrzymano telefon, gdzie przeprowadzono realizację tych czynności, to jeżeli te osoby złożyły zeznania, że to one jechały, czy któraś z nich prowadziła ten samochód, a mamy zeznania świadków, to będzie gigantyczna afera. Ja, mili Państwo, znalazłem orzeczenie. Sygnatura akt, bo jest ogólnie dostępne, sygnatura akt 14 rzymskie K 1024/13, czyli z 2013 roku, Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa w Warszawie, wyrok w imieniu Rzeczypospolitej, przewodniczący sędzia Sądu Rejonowego Jakub Iwaniec w dniu 5 sierpnia 2013 w Warszawie na ulicy, znajdując się w stanie nietrzeźwości i tak dalej, wbrew obowiązującemu zakazowi orzeczonemu względem niego wyrokiem sądu rejonowego, tralalala i tak dalej, kierował samochodem, powodował wypadek, ktoś poniósł tak złamanie kości piszczelowej doznał, które to obrażenia spowodowały naruszenie czynności narządu ciała i rozstrój jego zdrowia, trwając powyżej 7 dni i tak dalej, i tak dalej. I sędzia sądu rejonowego Jakub Iwaniec skazuje tegoż człowieka na 2 lata więzienia. To jak skaże się sam Jakub I. Na ile?
Prokuratura prowadzi czynności, by odezwały się od razu trole z neo-KRS-u, ta Pawelczyk, jak ona jest, dwojga nazwisk, że mam nadzieję, że się nic nie stało i że to nie Jakub I. prowadził ten samochód. Ona ostrożna. Najważniejsze, że nic się nikomu nie stało. Bagienko, prawda? Zobaczcie, jak ci, którzy wydają wyroki, skazując ludzi, akurat słusznie, tak, którzy pod wpływem alkoholu spowodowali wypadek, sami uczestniczą w takich zdarzeniach. Jeden jeszcze detal na koniec. Pomiędzy miejscem zdarzenia a domem, w którym Jakuba I. policja zatrzyma, czy przeprowadziła czynność zatrzymania jego telefonu, zbadania wszystkiego, tak. Ta odległość to 20 kilometrów. Czyli prowadził ten samochód, mając prawdopodobnie 2 promile alkoholu we krwi, 20 kilometrów. Przypomina mi się historia z jednej z kaszubskich wsi, gdy w niedzielę kobieta wracała, kobieta w ciąży zaawansowanej z córeczką, wracały z kościoła. Jechał pijany paździerz w niedzielę, kompletnie pijany. I je potrącił. I ojciec i mąż, mąż tej kobiety i ojciec zwariował. Oczywiście on poszedł do więzienia i co z tego. Co będzie dalej? Mam nadzieję, że bezwzględnie ta sprawa, bo mówimy o kimś, kto pełni funkcję sędziego, słuchajcie, jest zawieszona, ale pełni funkcję sędziego. Mam nadzieję, że osobiście prokurator generalny Waldemar Żurek dopilnuje, by opinia publiczna dowiedziała się literalnie wszystkiego, wszystkiego na ten temat. Tak, by obnażyć każdy szczegół, łącznie można zanonimizować dane świadków przecież. Wszystkie zeznania świadków, zeznania tych ludzi, którzy rzekomo twierdzą, że to nie Jakub I. prowadził. Tak by to porównać, tak by oni wszyscy ponieśli konsekwencje, również składania fałszywych zeznań. I wtedy uznam, że wymiar sprawiedliwości w Polsce działa. Bo choć prawo jest równe dla wszystkich, to sami państwo wiecie, że jeżeli policja zatrzymuje sędziego, to on w pewnym sensie znajduje się ponad prawem. I też my musimy doprowadzić do takiej sytuacji, w której sędziowie, prokuratorzy, czy politycy, czy urzędnicy państwowi nie będą stali ponad prawem. Gdy ktoś, kto zajmuje jakieś stanowisko w hierarchii społecznej, albo na przykład, nie wiem, jest właśnie bardzo bogatym człowiekiem, nie może stać ponad prawem. Tutaj prawo musi być dla wszystkich równe, ale wydaje mi się, że rygorystyczne, szczególnie w sytuacjach, gdy ktoś powołuje się na wpływy czy na swoje stanowisko, to musimy zmienić. Państwo to będziecie zmieniać za 2 lata. A ja zapraszam na 14. No i o 20 live. Widzimy się znowu. Do zobaczenia.